Cześć! W dzisiejszym filmie porównamy dwie hulajnogi elektryczne marki Duotts. Model D osiemdziesiąt osiem oraz D dziewięćdziesiąt dziewięć. Zapraszam do oglądania. Obie hulajnogi wyróżniają się nowoczesnym designem z futurystycznymi akcentami, które z pewnością przyciągną wzrok przechodniów. Model D dziewięćdziesiąt dziewięć charakteryzuje się bardziej agresywnym i ostrym wyglądem, pełnym diod L E D z dodatkową podstawką z logo Transformers, podczas gdy D osiemdziesiąt osiem został wyposażony w dyskretny pasek L E D, co moim zdaniem sprawia, że jest bardziej elegancki niż jego konkurent. D dziewięćdziesiąt dziewięć ma mniej, a w ogóle niewidoczne kierunkowskazy wśród całej masy diod L E D. Model ten jest typowo miejskim modelem, więc kierunkowskazy powinny być takie jak w D osiemdziesiąt osiem, które są naprawdę bardzo dobrze widoczne. A teraz zobaczcie, jak przyspieszają obie hulajnogi. Jeśli chodzi o moc obu hulajnóg, różnice są zauważalne, ale nie przesadnie wielkie. D osiemdziesiąt osiem oferuje bardziej dynamiczne początkowe przyspieszenie, tak intensywne, że koła mogą czasem tracić przyczepność. Pomimo tej mocy nie zaobserwowałem efektu wobble. Z kolei D dziewięćdziesiąt dziewięć zaczyna delikatniej, ale z czasem zyskuje na sile. Osobiście jeżdżąc na D dziewięćdziesiąt dziewięć po asfalcie, czułem się bardziej komfortowo niż na D osiemdziesiąt osiem, ale przy wyższych prędkościach zaobserwowałem efekt wobble. Warto zwrócić uwagę, że oba modele osiągają imponującą prędkość maksymalną osiemdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę. Kiedy mowa o zasięgu, obie hulajnogi są dość podobne. Z moich obserwacji wynika, że średnio jedna kreska baterii spada po przejechaniu około piętnastu kilometrów, głównie jeżdżąc na dwóch silnikach. Zadeklarowane przez producenta sto kilometrów zasięgu wydaje się być prawdziwe. Jestem przekonany, że jeżdżąc spokojnie na niższych biegach i korzystając tylko z jednego silnika, można osiągnąć nawet ponad sto kilometrów. Amortyzacja w obu modelach zasługuje na pochwałę. System amortyzacji w jednej, jak i w drugiej hulajnodze skutecznie niweluje nierówności terenu. Mimo że w D dziewięćdziesiąt dziewięć są dwa amortyzatory sprężynowe, nie czuć żadnej różnicy w amortyzacji między tymi dwoma modelami. Jeśli chodzi o konstrukcję, największa różnica polega na kierownicy. D osiemdziesiąt osiem posiada regulowaną i składaną kierownicę, co jest ogromnym atutem, zwłaszcza dla niższych osób oraz podczas transportu. Dzięki temu rozwiązaniu hulajnoga po złożeniu kierownicy zajmuje mniej miejsca w aucie.
D dziewięćdziesiąt dziewięć ma stałą wysokość kierownicy, ale nikt z testujących nie narzekał na jej wysokość. Co więcej, D osiemdziesiąt osiem jest nieco lżejsza, co ułatwia transport hulajnogi. W kwestii kół D osiemdziesiąt osiem wyposażony jest w jedenastocalowe koła, podczas gdy D dziewięćdziesiąt dziewięć ma większe trzynastocalowe koła. Chociaż oba modele świetnie radzą sobie zarówno na asfalcie, jak i na drogach leśnych, D dziewięćdziesiąt dziewięć oferuje nieco wyższy komfort jazdy na asfalcie, ale jeżeli szukasz modelu na bardziej ekstremalne leśne warunki, to D osiemdziesiąt osiem będzie zdecydowanie lepszym wyborem. Obie hulajnogi są dostarczane z siodełkiem, dodatkową torbą, zestawem narzędzi oraz dwiema ładowarkami. Czas ładowania w obu wynosi około dziewięć godzin. Podsumowując, zarówno D osiemdziesiąt osiem, jak i D dziewięćdziesiąt dziewięć to hulajnogi wysokiej klasy, które zadowolą nawet najbardziej wymagających użytkowników. Wybór zależy od indywidualnych potrzeb. Jeśli cenisz mobilność i wygodę transportu, D osiemdziesiąt osiem z jego składaną kierownicą jest dla Ciebie. Jeśli zależy Ci na płynniejszej jeździe głównie po drogach asfaltowych ze sporadycznymi jazdami po ścieżkach leśnych, D dziewięćdziesiąt dziewięć będzie lepszym wyborem. Trudno mi jednoznacznie wskazać, który model wybrałbym dla siebie. Oba zasługują na uwagę. Jeśli mieszkasz w bloku bez windy, warto zastanowić się nad wyborem innego modelu. Chcesz dowiedzieć się więcej o każdym z modeli? Zapraszam do moich szczegółowych recenzji każdej z tych hulajnóg. Dziękuję za oglądanie. Link do hulajnóg zostawiam w opisie pod filmem.